Komitet Pomocy Muzeom Ukrainy powstał, gdy tylko pomyśleliśmy o tym, że Ukraińcom może grozić to, co spotkało nas Polaków w czasie II wojny światowej. Masowe zniszczenia dóbr kultury, które są zniszczeniami nie tylko wynikającymi z walk, z wojny, ale także zniszczeniami intencjonalnymi. Przecież Putin powiedział, że nie istnieje coś takiego jak odrębny naród ukraiński, więc może chcieć zniszczyć to dziedzictwo kulturowe. Biorąc to pod uwagę, powołaliśmy nasz komitet. Jako pierwsi na świecie Polacy dzięki swojemu doświadczeniu od razu zrozumieli, czym to może grozić. Nasz komitet ma na celu pomoc Muzeom Ukraińskim w zabezpieczaniu tych dóbr kultury na wszelkie możliwe sposoby, zarówno czysto fizycznie, poprzez pakowanie ich, zabezpieczanie, ukrywanie, ale także poprzez cyfryzację, poprzez przechowywanie na masowych pamięciach danych cyfrowych. Wszystkie sposoby, które tylko pomogą zabezpieczyć, uchronić to dziedzictwo przed zniszczeniem, tym wszystkim zajmuje się nasz komitet. W pierwszej chwili, gdy zakładaliśmy komitet, zwróciliśmy się do naszych ukraińskich partnerów. Wszystkie muzea, które wchodzą w skład komitetu, mają przecież swoje kontakty. Zaczęliśmy ich pytać, czego im potrzeba, co uważają za najważniejsze. W pierwszej chwili te reakcje były takie, że muszą się zastanowić. Oni sami byli w szoku, że wybuchła wojna, że ich dziedzictwo jest zagrożone. Pierwsze sygnały dotyczyły najprostszych sposobów pakowania. Folii, kartonów, folii bąbelkowej, taśm, tego wszystkiego, co pomaga czysto fizycznie zabezpieczać dobra kultury. Później, gdy zaczęli pracować systematycznie nad zabezpieczaniem tych dóbr, te prośby zaczęły być coraz bardziej rozwinięte. Dotyczą zarówno sprzętu cyfrowego, jak i specjalistycznych opakowań, pudeł metalowych czy drewnianych, takich na wymiar dla najcenniejszych zbiorów. Nasz komitet przygotował pierwszą partię, która została wysłana do Lwowa. Tam będzie dalej dystrybuowana przez również organizację zrzeszającą muzea ukraińskie według potrzeb. Obecnie to jest jeden wagon, 17 palet rozmaitego sprzętu, zarówno pudeł kartonowych, folii, taśm, tych najprostszych materiałów opakowaniowych. Zbieramy kolejne, szykujemy również ten sprzęt cyfrowy, również te opakowania na wymiar.